Witam wszystkich bardzo serdecznie, Samanta Karty Klasyczne. Z takich ogłoszeń, jak to zwykle bywa, subskrybu-, subskrybujcie, łapki w górę, lajkujcie oczywiście, komentujcie, no i dzwoneczki, by być na bieżąco z powiadomieniami, z nowymi filmikami. Zapraszam na horoskop dzienny, kartę dnia na dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, na czwartek. Jest to ogólny taki rozkład dla wszystkich znaków zodiaku, więc nie z każdym może rezonować, nie z każdym może współgrać, no nie każdemu może po prostu spasować, czy to jest ostrzeżenie, czy rada, więc tutaj to proszę też mieć na uwadze, no bo to jednak jest dla bardzo dużej ilości osób, więc w połowie się może spełnić dana wróżba, a, a innym nie, albo w części i tak dalej, i tak dalej. Więc zaczynamy, co będzie u barana dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego, czwartek. Baranek. Baranek ma taką fajną kartę, to jest karta y, radości, sukcesu. To jest ogólnie no, bardzo dobra karta, ogólnie jedna z najlepszych w całej talii, e, ponieważ no tak jak mówię, no w pracy może coś się udać, wszystko pójdzie gładko, może udać się e, wymarzony awans otrzymać na przykład, tak. E, no w rodzinie ogólnie też będzie wszystko fajnie, w porządku, będzie harmonia, będzie spokój, będzie radość nawet. E, to jest też karta, która mówi o sukcesie, o triumfie, czy to ogólnie w życiu prywatnym, czy to w życiu zawodowym. Tutaj ogólnie, tak mówię, jest to karta sukcesu, radości, zadowolenia, więc w pracy może osiągniecie to, co chcieliście, na przykład upragniony awans otrzymacie, albo jeżeli ktoś szuka pracy, no to może ją znajdzie, taką, która będzie satysfakcjonująca. No, dla tych młodszych, którzy słuchają, no to również też w szkole powinno być ok, tam sprawdziany czy zadania po uprzednim oczywiście przygotowaniu się powinny gładko pójść. Więc ogólnie tutaj dla baranów jest bardzo fajna karta takiego szczęścia, zadowolenia, sukcesu, triumfu. No oby tak dalej, oby tak dalej. No i teraz będzie byk na czwartek. Jest to ogólnie karta, która e, mówi o spełnieniu się po prostu zamiarów, jakaś interesująca przyszłość, jeżeli jesteście na etapie zmiany pracy, bądź szukacie tej pracy, więc tutaj coś powinno się otworzyć przed wami, jakieś nowe szanse, jakieś nowe możliwości. E, może tak być, że jeżeli ktoś szuka e, właśnie tej pracy, może e, dostanie zaproszenie na rozmowę, o pracę. Jeżeli ktoś chce zmiany tej pracy, to może w końcu coś znajdzie dla siebie. Może tak być równie dobrze, że czekacie na jakiś upragniony awans. No i tutaj te, ta, ta interesująca przyszłość okaże się no, interesująca, bo będą lepsze zadania, lepsza praca, jakieś e, większe, wyższe możliwości. E, więc tu ogólnie dla byków, tak jak mówię, w czwartek jest to spełnienie się zamiarów. Jeżeli macie jakiś zamiar, no nie, tak jak mówię, zmiany pracy, szukacie pracy, bądź, nie wiem, macie swój biznes, chcecie na przykład coś swojego otworzyć, no to jutro powinno Wam się to ziścić, ponieważ to jest taka karta pozytywna, która mówi działajcie, róbcie coś w tym kierunku, by, być, by było lepiej. No szczęściu też trzeba pomóc, prawda? E, więc działajcie. Czwartek jednak należy do Was. E, działajcie, działajcie, bo to może być bardzo interesujące. E, Bliźnięta mają taką spełnienie się życzeń i planów i to idą w dwie strony, albo w waszą stronę. Może to tak być, że właśnie coś sobie zaplanowaliście, może marzycie o jakimś awansie, o zdobyciu jakiejś pracy, no to tutaj macie jutro taką, takie zielone światełko, że może Wam się to udać wszystko, bo to jest spełnienie planów, spełnienie marzeń. I może to być też w drugą stronę, jeżeli chodzi tutaj o kogoś z rodziny, na przykład o dziecko, o młodego człowieka, który na przykład uczęszcza do szkoły. Może być tak, że wymarzyliście sobie jakąś szkołę dla tej osoby, no i pewnie się doczekacie takiej informacji: mamo, tato, wybieram tą szkołę, którą żeście mi polecali, albo coś takiego. Może to równie dobrze być, że taki młody człowiek Wam może podpowiedzieć na przykład, jeżeli macie swój biznes, jak go na przykład rozwinąć, co nowego wprowadzić, czy tam asortyment na przykład powiększyć, czy jakąś reklamę zrobić. No tutaj ci młodsi w internecie są czasami bardziej obeznani niż, niż starsze osoby, prawda? No co jeszcze? Także tutaj ogólnie spełniacie te swoje marzenia, te swoje plany. Jeżeli coś macie, działajcie właśnie w tą stronę, by jak najlepiej wszystko wyszło, więc trzymię kciuki za Was, żeby wszystko fajnie poszło. No i teraz co u Raczków. Jakaś niegroźna jutro choroba, może to być przeziębienie, może to jakiś wirus, jakiś katar, może to też być, no nie daj Boże, no gdzieś tam się przewrócicie i lekko potłuczecie na przykład, czy skaleczycie. Także nic groźnego, w każdym bądź razie nie będzie trzeba szpitala, ale uważajcie na siebie, żeby gdzieś wam was faktycznie nie zawiało. Czasami się wychodzi w czasie pracy, powiedzmy, zrobić sobie przerwę, no także ubierajcie tam kurtki czy jakiś polar na siebie, ponieważ no jest ta pogoda jaka jest, więc ona też, jak mówi się w kwietniu, kwiecień, plecień co przeplata, tak? Także uważajcie, jest wiaterek, żeby nie było tak, że was przewieje, no i jakiś tam katarek was chwyci, jakieś niewielkie przeziębienie. Także to jest taka rada dla raków, uważajcie w czwartek, żeby tam się nic złego nie wydarzyło. No i lew jutro może, mm, e, może liczyć na osobę taką, na kobietę, na osobę taką, powiedzmy, oddaną sercu, taka bliska sercu jest. Może to być żona, partnerka, a może to być ogólnie jakaś dobra przyjaciółka, tak? Z którą można porozmawiać, jeżeli jest jakiś problem, na przykład wyżalić się, wypłakać, czy choćby nawet, jeżeli byście chcieli na przykład jakąś radę otrzymać od takiej osoby, to tutaj też możecie na taką osobę liczyć. Tak jak mówię, jest to osoba taka bliska sercu, tak, partnerka, żona, narzeczona, może to być równie taka bardzo dobra przyjaciółka, czy na przykład taka osoba z pracy zaufana, prawda? No, najczęściej to jest właśnie mowa o kobiecie, więc jeżeli macie właśnie jakiś problem, tutaj byście chcieli coś, nie wiem, jakąś radę uzyskać, czy choćby nawet pogadać, no to tutaj macie chętną osobę do wysłuchania, do pocieszenia, jaką jest właśnie kobieta. No i zobaczymy, co jutro u panny. Panna jutro ma jakąś niespodziankę. To te niespodzianki mogą być różnojakie, prawda? Czy to mogą być gdzieś w pracy, ktoś zrobi niespodziankę, może macie jakieś urodziny, imieniny, e, może to być niespodzianka w domu, mogą to coś dzieci zrobić jakąś niespodziankę, czy ta druga połówka na przykład. Ogólnie to jest jakaś miła, pozytywna niespodzianka, więc może po prostu dostaniecie jakiś prezent bez okazji.
E, albo coś, coś, coś innego, prawda? Może coś, pomimo to, że czwartek jest, może jakiś, e, ta druga połówka jakąś kolację romantyczną wymyśli, e, zaplanuje, albo coś, no coś, coś jutro na pewno się wydarzy, więc czwartek dla panny bardzo fajnie, taki niespodziankowy, więc szykujcie się na jakąś fajną niespodziankę. No i teraz będzie waga. Jutro ma waga taka, to jest taka karta o, o domu, w którym wy mieszkacie, więc tutaj możecie dostawać jakieś dobre informacje, jakieś e, <clears throat> dobre wiadomości, dobre zdarzenia mogą się wydarzyć, e, tak jak na przykład narodziny, czy narodziny dziecka, czy na przykład wiadomości o, o wyzdrowieniu kogoś, wiadomości na przykład o ślubie jakimś zaplanowanym, czy, który na przykład w planach jest, o czym wy jeszcze nie, wie, nie wiecie. Więc tutaj ogólnie <clears throat> waga ma taką właśnie kartę bardzo dobrą. Jest to dom, w którym wy zamieszkujecie i się wiąże z rodziną. W tym domu, w którym mieszkacie, z waszą rodziną, czyli pozytywne jakieś zdarzenia, jakieś dobre wiadomości, jakieś dobre informacje. Ogólnie, no tutaj, co tu dużo mówić, no coś się właśnie w tym domu, w którym mieszkacie, zadzieje, takie, taką, takie fajne rzeczy, takie pozytywne rzeczy. No co tu jeszcze więcej? No życzę Wam z tego jak z całego serca jak najbardziej, tak trzymać dalej, żeby tylko takie informacje, takie wiadomości napływały do Was. No i Skorpion. Jutro może mieć jakąś podróż, jakieś oddalenie. Może to być zaplanowane, może to być prywatne, zaplanujecie sobie jakąś podróż, może gdzieś z rodziną, czy gdzieś po pracy wypadniecie po prostu sobie tak, o. Może to równie dobrze być podróż z pracy, może gdzieś Was szef na przykład wyśle, może gdzieś na jakieś szkolenie, o, czy tam gdzieś jakieś spotkanie z klientem na mieście. No także tutaj jest opcji dosyć dużo, więc tak jak mówię, jest to podróż albo e, prywatna, czyli sam, sama, albo tam z rodziną powiedzmy, albo druga opcja może to być podróż jakaś biznesowa, może gdzieś musicie podjechać, może gdzieś jakieś szkolenie. E, także ogólnie tutaj macie jakieś podróż, oddalenie. Jeżeli ktoś ma zaplanowaną, no tutaj nie powinno żadnych problemów być, yy, powinno to Wam gładko przelecieć bądź przejechać tą podróż, więc tutaj yy, bez żadnych awarii, bez żadnych spóźnień. Bardzo fajnie, czyli tak, tak fajnie nadal trzymać. Yy.
Dobrze. No i u strzelca. Strzelec jutro może mieć jakieś wiadomości, czy to pisemne, czy listowne, es em esy, przez telefon, w różny jaki sposób. Mogą być to też wiadomości, yy, takie zwykłe plotki, tak, które, które gdzieś tam ktoś może wam nagadać. Ale to też jest tak, że jakaś ważna rozmowa, czy to właśnie z tymi wiadomościami będą, będzie dotyczyła, czy to będzie odrębna sytuacja, no tutaj ciężko powiedzieć, prawda? Więc y, na pewno strzelce będą jakieś wiadomości otrzymywać drogą mailową, telefoniczną, y, czy ogólnie, czy y, rozmowy właśnie jakieś poważne, czy to będą właśnie związane z tą wiadomością, czy z tymi wiadomościami, czy to będzie jakaś odrębna sprawa, ale w każdym bądź razie spodziewajcie się właśnie jakichś wiadomości, no i oczywiście poważnych rozmów. Mogą być to zwykłe plotki, które tam sąsiadka coś tam bąknie, coś tam powie, nie wie, w którym kościele dzwonią. No a wy sobie to weźmiecie zbyt poważnie do serca i będzie na przykład z drugą połówką trzeba wyjaśnić taką e, sprawę, czy tam na przykład z dzieciami, gdzieś tam je naprostować, postawić do pionu. No różnie to y, może być. W każdym razie wiadomości i jakieś poważne rozmowy Was czekają w czwartek. <clears throat> Tylko nie nerwowo, spokojnie. Koziorożec jutro powinien uważać na złodzieja, ponieważ to jest taka karta, która mówi właśnie o jakimś złodzieju, o jakiejś osobie, która by chciała Was chętnie okraść, więc w pracy zamykajcie tam torebki, szafki, nie zostawiajcie nic na górze, jakichś wartościowych rzeczy. Czy tam samochody też zamykajcie, uważajcie na zakupach, no żeby Wam gdzieś coś nie wypadło, no i jeżeli Wam wypadnie, to już możecie z powrotem nie dostać, prawda? Także uważajcie jutro, koziorożce, no bo tutaj, żeby nie było żadnych problemów, żeby później faktycznie nie trzeba było dokumentów wymieniać, a związane z tym dużo stresu jest, tak? Także uważajcie na jakąś osobę, na jakiegoś złodzieja. Dobrze. No i teraz lecimy do wodnika. Jutro wodniczek może mieć jakieś niewielkie pieniążki mogą wpaść, może jakaś premia, może jakąś podwyżkę szef da, e, może jakiś prezent na przykład otrzymacie z okazji, bądź bez okazji, może jakiegoś cichego wielbiciela macie, o czym nie wiecie. E, ogólnie jest to stabilizacja materialna, mm, no i spokój przede wszystkim, prawda? Także tak jak mówię, albo jakaś Jakaś podwyżka, jakiś coś Wam do portfelika na pewno wpadnie. A jakiś może być prezent z okazji bądź bez okazji, no to tutaj już różnie bywa. No przede wszystkim to jest jakiś taka, jest jakaś taka stabilizacja materialna, o, czyli to znaczy, że nie będziecie żadnych tam mieć e, większych wydatków niż na przykład zarabiacie, prawda? Także bardzo fajnie, wodniczki na czwartek, jeszcze coś do portfela wpadnie ekstra, prawie przed weekendem, tym długim, więc bardzo fajnie. No i ryby, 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 więc tutaj Was e, może, możecie spotkać na drodze jakąś osobę oficjalną w mundurze, czyli bardziej wymiar na przykład sprawiedliwości, e, może to być zwykła kontrola rutynowa, taka policyjna, może macie jakieś spotkania na przykład z adwokatem, czy macie może jakąś sprawę sądową zaplanowaną, ale jeżeli nic takiego nie macie zaplanowanego, to tak jak mówię, może to być osoba, e, tak, kontrola rutynowa z pracy do pracy, prawda? Albo możecie po prostu jakiegoś mężczyznę spotkać, jakiegoś na przykład znajomego, który właśnie reprezentuje wymiar sprawiedliwości, no i nosi e, powiedzmy mundur, prawda? Czy tam jest adwokatem, powiedzmy. Więc to nie jest powiedziane, że wy coś musicie przeskrobać. Po prostu na waszej drodze jutro stanie taka osoba. Albo macie gdzieś coś zaplanowane i no i spotkacie taką osobę, a jeżeli nie macie zaplanowanego, no to tak jak mówię, kontrola policyjna to nigdy nikt nie wie kiedy, a znajomy może równie dobrze właśnie taki wymiar sprawiedliwości reprezentować, więc to, to zwykłe może być spotkanie, ale tutaj ogólnie Wam wszystko dobrze poleci, bez żadnych problemów, więc uważajcie na siebie. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam na inne filmiki. Pozdrawiam. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Pa, pa.